E, Witam, witam Was serdecznie, z tej strony Jarek. E, Wypowiem się na temat właśnie e, różnego rodzaju jedzenia, diet. Jeżeli chcecie schudnąć, geneza chudnięcia nie leży w tym, nie leży właśnie w dietach, nie leży w tym, co jemy. Wiadomo, ile jemy, tak? Ilość jest też ważna, ale ludzie często się katują, robią głodówki, niszczą przy tym swoje organy, ciało. Nie o to, kochani, chodzi. Cała filozofia jest w głowie, tak? Jeżeli ludzie na przykład uwierzą w jakąś dietę, no to tak się dzieje. Dlaczego na przykład e, ludzie tyją? Jest to e, wszystko związane z podłożem e, psy, można powiedzieć psychiką, tak? Jeżeli ludzie czują obawę na przykład o finanse, o rodzinę, o dzieci, o inne rzeczy, ciało podświadomie e, to, co może zrobić, zbiera tkankę tłuszczową, tak? Czyli często, gęsto osoby otyłe mają obawę na przykład o finanse, że sobie nie poradzą, że czy, czy o dzieci, tak? Że się martwią, że tam nie zdadzą egzaminów, czy chorują, czy inne rzeczy. Ciało pokazuje nam to na zewnątrz. I one co może zrobić? No to gromadzi tą tkankę tłuszczową. I o to chodzi, tak? E, dlatego ja nie jestem, słuchajcie, bo tam wiele razy pytacie się zwolennikiem właśnie głodówek, innych rzeczy. Nie o to chodzi, żeby katować nasze ciało, tak? Nasze ciało należy kochać. Należy kochać, szanować, a nie je w taki sposób katować. Dlatego, kochani, wszystko jest w głowie. Jeżeli czujecie obawę, jeżeli czujecie strach przed utratą czegoś, finansów, rodziny, innych rzeczy, ciało zaczyna się w ten sposób zachowywać, tak? No wiadomo, jeżeli się obżeramy, to to tak samo idzie, tak, kochani? Oprócz obżerania, tak? Ciało zaczyna się zachowywać w ten sposób, że zaczyna gromadzić tą tkankę tłuszczową, tak? Bo czuje lęk, obawę, zagrożenie. I ono się w ten właśnie sposób zachowuje. Także, kochani, diety dietami, ale wszystko jest w głowie. Jeżeli ludzie w coś wierzą, tak to zaczyna działać. Nie katujcie się, nie głodźcie się, bo wszystko macie w swojej głowie. Pozdrawiam Was serdecznie.